Poprzedzająca same święta Niedziela Palmowa również bogata jest w ludowe zwyczaje.
Stanisław Bystroń w dziejach obyczajów w dawnej Polsce wieków szesnastego do osiemnastego tak oto opisuje zwyczaje związane z Niedzielą Palmową. Uroczystości wielkanocne zaczynały się w kwietną niedzielę, czyli palmową. W kwietną niedzielę kto bagniątka nie połknął, a dębowego Chrystusa do miasta nie doprowadził, to już dusznego zbawienia nie otrzymał, śmiał się z tradycjonalistów Mikołaj Rej. Połykano więc bazie wierzbowe albo też uderzano się młodymi gałązkami wierzbiny, niby na pamiątkę palm, którymi witano Chrystusa przy wjeździe do Jerozolimy. W istocie zaś praktykując odwieczny zwyczaj pogański, który ma na celu udzielanie siły żywotnej przez uderzenie rozkwitłą gałęzią jako czymś młodym i silnym. Zwyczajem natomiast kościelnego pochodzenia jest doprowadzanie Chrystusa do miasta, czyli procesjonalne odprowadzanie drewnianej postaci Chrystusa jadącego na ośle umieszczonej na wózku. Zwyczaj to powszechny choćby w Niemczech, skąd zapewne przedostał się do Polski. Na Podhalu co rok zwyczajowo organizowane są konkursy palm wielkanocnych.
Żyć będziemy w Bogu. Módlmy się. Boże, Ty przez swojego Syna udzieliłeś wiernym światła swojej chwały. Poświęć ten ogień i przez te święta wielkanocne rozpal w nas tak wielkie pragnienie nieba, abyśmy z czystym sercem mogli dostąpić świąt wiekuistej światłości. Przez Chrystusa Pana naszego.
Złożyć sobie życzenia przed świętami, przed zbliżającymi się świętami wielkanocnymi, przed największymi świętami chrześcijańskimi.
Przedświąteczne spotkanie w sali katechetycznej przy Bazylice Świętej Małgorzaty zorganizowali ksiądz Bogusław Maciaszek oraz nauczycielki ze szkoły podstawowej numer trzy w Nowym Sączu Maria Gądek i Anna Legutko. W spotkaniu obok dzieci Romów uczestniczyli ksiądz prałat Stanisław Lisowski i dyrektor Wydziału Szkolnictwa Podstawowego Kuratorium Oświaty i Wychowania Władysław Ścianek.
Maria Gądek na co dzień jest wychowawcą klasy dzieci Romów istniejącej w szkole podstawowej numer trzy od kilku lat. Ksiądz Bogusław Maciaszek jest ich stałym katechetą. Oboje od lat zaangażowani są w pomoc najbardziej potrzebującym spośród rodzin cygańskich.
Kto za nim idzie, nie zginie w ciemnościach.
Boże, Ty sprawiasz, że ta najświętsza noc jaśnieje blaskiem zmartwychwstania Pańskiego. Wzbudź w Twoim Kościele ducha dziewczęstwa, którego otrzymaliśmy na Chrzcie Świętym, abyśmy odnowieni na duchu i ciele służyli Tobie z całkowitym oddaniem. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna.
We wtorek w sali katechetycznej przy Bazylice Świętej Małgorzaty księża i nauczyciele zorganizowali przedświąteczny opłatek dla dzieci z rodzin cygańskich.
Opłatek dla dzieci cygańskich zorganizowali opiekunowie klasy Romów ze szkoły podstawowej numer trzy, pani Maria Gądek i ksiądz Bogusław Maciaszek. Spotkanie odbyło się w sali katechetycznej przy Bazylice Świętej Małgorzaty. Uczestniczyli w nim ksiądz prałat Stanisław Lisowski oraz dyrektorki szkoły numer trzy, panie Halina Węgrzyn i Anna Wnuk. Dla dzieci przygotowano skromny posiłek i prezenty pod choinkę. Organizatorzy pragną, by w dzieciach, które uczestniczyły w opłatku, zakorzeniły się chrześcijańskie tradycje świąteczne. Dzieci śpiewały kolędy po polsku i w swoim narodowym cygańskim języku.
Świadectwo. Być uczciwy znaczy w życiu publicznym zachowywać Boże przykazania setletniej tradycji patriotycznej i religijnej. Nie wolno wam w waszej działalności zapomnieć tego, co z okazji siedemsetlecia naszego Nowego Sącza do jego mieszkańców, zatem i do was, napisał Ojciec Święty Jan Paweł drugi. Będziecie uczciwi wobec Boga, wobec społeczeństwa i we własnym sumieniu. W głosie tego sumienia, w głosie tego sumienia szukajcie odpowiedzi. Uczciwi ludzie na stanowisku. Decyzje podejmowane wówczas przez was będą służyć nie osobistym interesom, ani interesom partyjnym czy koleżeńskim, ale dobru wspólnemu miasta. A kiedyś
Uroczystą mszę dla dzieci przyjmujących po raz pierwszy Komunię Świętą odprawił ksiądz prałat Stanisław Lisowski. Była to niecodzienna uroczystość i po raz pierwszy miała miejsce w Bazylice Świętej Małgorzaty. Był to wielki zjazd Romów i było to dla nich wielkie przeżycie. Dlatego ksiądz prałat prosił rodziców, aby nie zaniedbali tej pracy, którą w przygotowanie ich dzieci włożyli nauczyciele. Tym samym podziękował za pracę dydaktyczno-wychowawczą paniom Marii Dareckiej i pani magister Marii Gądek oraz księdzu Bogusławowi Maciaszkowi i pani dyrektor szkoły numer trzy Halinie Węgrzyn.
Bóg dał życie na tej ziemi i pokochał grzeszne dzieci. Choć miłował się przykazał.
Syna Jednorodzonego, każdy, kto w Niego wierzy, ma życie wieczne. Alleluja,
W środę trzynastego kwietnia w Bazylice Mniejszej Świętej Małgorzaty odprawiona została msza święta przez księdza Stanisława Lisowskiego. Rok Sybiraka zapisał się licznymi uroczystościami i wydarzeniami w całym kraju, a także w naszym mieście.
Jezus powiedział do Nikodema: tak Bóg im umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki są dokonane w Bogu. Oto słowo Pańskie. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Upływa szybko życie, Jak potok płynie czas, za rok, za dzień, za chwilę, razem nie będzie nas. Za rok, za dzień, za chwilę, razem nie będzie nas. I nasze młode lata popłyną szybko w dal, a w sercu pozostanie tęsknota, smutek, żal.
A w sercu pozostanie tęsknota, smutek, żal. Więc póki młode lata, póki wesołe dni, o niech przynajmniej teraz nie płyną gorzkie łzy. Choć pamięć po nas zginie już za niedługi czas. Niech wioska w dal popłynie, póki jesteśmy wraz.